Rządy pieniądza.
Dzień dobry Państwu, Anna Grabowska, zapraszam na Rządy Pieniądza w Polskim Radiu 24. Witam gości Rządów Pieniądza, panowie Piotr Soroczyński, główny ekonomista Krajowej Izby Gospodarczej. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
I Mateusz Walewski, główny ekonomista Banku Gospodarstwa Krajowego. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Ja również witam panów. Panowie, trwa wizyta prezydenta Bidena w Polsce. My już wczoraj rozmawialiśmy o inwestycjach i tej współpracy gospodarczej ze Stanami Zjednoczonymi. Staraliśmy się pokazać trochę te doświadczenia ostatnich lat, jaki to jest poziom, jak to wpływa również na kapitał ludzki. A teraz chciałam panów zapytać, czy panowie jakoś słyszeli o tym do tej pory podczas wizyty, coś o sprawach gospodarki, czy uważają panowie, że to gdzieś może się dzieje kuluarowo, a jeżeli tak, to jakby co panowie podejrzewacie, bo może tak powinnam to powiedzieć, a nie wiecie. Piotr Soroczyński.
No, pani redaktor, no wprost nie usłyszeliśmy bardzo wiele o gospodarce, ale najważniejsze oczywiście to, co wielu...
Ale jeszcze coś dodam, wejdę panu w słowo, bo ja słyszę z takich wypowiedzi różnych osób, które się spotykały także z prezydentem, że różne kwestie były gdzieś tam podejmowane.
Tak.
No na przykład Trójmorze, tak rzucę to, co usłyszałam dzisiaj. No bardzo proszę.
Bo to też jest taka nasza specyfika krajowa. My jakieś 30 lat temu daliśmy się nauczyć, że takie rzeczy pod tytułem dyplomacja i biznes to się tak mocno rozdziela, bo to tak nieładnie, żeby to szło równolegle. Natomiast cały cywilizowany, rozwinięty świat robi dokładnie to razem, bo jeżeli jest dobra okazja dyplomatyczna, żeby się spotkać i porozmawiać, no to oczywiście w sposób naturalny porusza się wiele bardzo istotnych zagadnień gospodarczych. My, co było też we wczorajszej audycji poruszane, no mamy sporo takich fajnych, ciekawych pomysłów, które możemy robić razem. To nie jest tylko i wyłącznie podkreślane zakup uzbrojenia, ale to też oczywiście energetyka na bardzo wielu polach, ale tak naprawdę jeżeli by popatrzeć na przekrój inwestycji amerykańskich w Polsce już dokonany, to tak naprawdę to dotyczy bardzo dużej części gospodarki, to jest mocno zdywersyfikowane. Więc ja sobie wyobrażam, że tych rozmów kuluarowych, już takich twardych o biznesie było sporo.
No, Amerykańska Izba Handlowa to pokazuje, jak pan powiedział, energetycy, trzy takie sektory, w których najbardziej zainteresowany jest biznes amerykański w Polsce, poza ową energetyką, szeroko rozumianą zresztą, to jest również jeszcze logistyka i IT. No dobrze, to teraz Mateusz Walewski odnośnie tej kwestii, cośmy tam usłyszeli, albo mogli usłyszeć, albo powinni.
My mówimy od początku tej pełnoskalowej inwazji rosyjskiej na Ukrainę. Mówimy cały czas o tym, że jest to największy czynnik w tej chwili ryzyka dla procesów gospodarczych w całej Europie i na świecie. Więc nawet jeżeli, a to już jest niemożliwe, tak jak powiedział pan Piotr, no ale nawet jeżeli Tam nie padło słowo o gospodarce, to ta wizyta też jest o gospodarce, ponieważ bezpieczeństwo fizyczne, bezpieczeństwo zapewniane przez nasze członkostwo w NATO, bezpieczeństwo, którego gwarantem dla Europy, a szczególnie dla nas są Stany Zjednoczone, jest podstawą stabilnego, bezpiecznego rozwoju gospodarczego. W związku z tym to, jaka będzie przyszłość Ukrainy, jaki będzie rezultat wojny na Ukrainie, jest dla naszej gospodarki najważniejszym teraz czynnikiem, który zdecyduje o tym, jak się będziemy rozwijać w ciągu najbliższych 30 lat. W związku z tym cała ta wizyta jest o gospodarce.
A to, co pan powiedział, jest ciekawe. No dobrze, rozumiem, to jest podsumowanie tego, ale zaraz...
Z punktu widzenia ekonomisty oczywiście bardzo wąsko, wąsko myślącego.
Oczywiście, zaraz przejdziemy do tych szczegółów, ale powiedział pan jedną rzecz, że to, jak się zakończy ta wojna, ma znaczenie dla naszego rozwoju gospodarczego. Czy chodzi panu tylko o to, że po prostu jak się zakończy, no bo wojna to inflacja, to rozmaite negatywne skutki, a zakończenie wojny to jakaś normalna sytuacja, przynajmniej biznes wolałby pokój, to jest oczywiste. Czy ma pan na myśli, że chodzi już o ten efekt, w którym my możemy wziąć udział? Czy pan w to też wierzy, bo to też jest kwestia.
Mam na myśli to, że odrzucenie, że wynik tej wojny taki, jakiego, czyli pozytywny, czyli zahamowanie imperialnych ambicji Rosji co najmniej na najbliższe 30 lat, zapewnia nam przestrzeń swobodnego rozwoju gospodarczego i swobodnych, demokratycznych gospodarek wolnorynkowych na wschód od nas, na czym my będziemy korzystać i na odbudowie gospodarki ukraińskiej, i na wolnej gospodarce potencjalnie, bo taki też będzie rezultat nas, to bardzo ważne, gospodarce białoruskiej i budującej się, i też na bezpiecznej sferze na wschód od nas. Bezpieczeństwo jest podstawą gospodarczego rozwoju.
Przenosimy się teraz na spotkanie prezesa Rady Ministrów Mateusza Morawieckiego z
Dear Prime Minister, dear Mateusz,
Drogi panie
prezydent Węgier.
I'm so delighted and happy to be here in Warsaw today.
premierze Mateuszu, cieszę się, że mogę być tutaj dzisiaj z tobą w Warszawie.
And as we are almost at the 1-year anniversary of the outbreak of the war and of Russia's invasion in Ukraine, I think it is really timely that we just wrap up what has happened in the last year and what is still our way towards peace, hopefully, at the end of the day.
Za kilka dni będzie rocznica wybuchu wojny i rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Myślę, że to rzeczywiście słuszne, aby porozmawiać o tym, co wydarzyło się w ciągu ostatnich 12 miesięcy i co przed nami.
That's our common hope and common goal.
I mamy nadzieję wspólnie, że ta wojna się zakończy.
And I'm here not only with you as Prime Minister with the President, but also as long-lasting friends.
Jestem tutaj
And you know how much for us the relationship and the friendship between Poland and Hungary is important.
nie tylko jako prezydent tego kraju, ale też jako przyjaciel Polski i wiesz, że bardzo ważna jest przyjaźń węgiersko-polska, dlatego też jestem bardzo wdzięczna, że możemy dzisiaj porozmawiać i będzie to bardzo ważna i szczera rozmowa i bardzo dziękuję za powitanie.
So that is why I'm so thankful that we can have a very meaningful discussion today. Thank you so much for your nice welcome. Thank you, Mateusz.
Dziękuję, Mateuszu.
Thank you. Thank you so much.
I wracamy, to było spotkanie i właściwie trwa spotkanie premiera Mateusza Morawieckiego z prezydent Węgier Katalin Nowak. My wracamy do rządów pieniądza, rozmawiamy o inwestycjach, o współpracy biznesowej między Polską a Stanami Zjednoczonymi, na którą, jak tutaj panowie już oceniali, wpływa oczywiście wizyta prezydenta Stanów Zjednoczonych w Polsce. Z pewnością, jak powiedział, przypomnę, pan Mateusz Walewski, cała ta wizyta to jest wizyta jak biznesowa. No dobrze, to teraz chciałabym odwołać się do takiego stwierdzenia, że Polska w niektórych branżach przejęła wszelkie projekty inwestycyjne amerykańskich inwestorów, które były lokowane w Europie Środkowej i Wschodniej. To powinno byłoby coś, o czym mówiliśmy dużo na przykład w okresie pandemii, że powinniśmy te łańcuchy dostaw skracać i żeby do nas właśnie były przenoszone rozmaite inwestycje. Czy to jest odprysk tego typu jakby twierdzenia, czy to jest po prostu kwestia no, coraz lepszych naszych bilateralnych stosunków i właśnie to jest powód, dla którego ci inwestorzy amerykańscy czują, że Polska jest jednak krajem bezpiecznym i że w związku z tym to tutaj należy się lokować.
To o tym bezpieczeństwie to oczywiście to jest wszystko prawda, co pani redaktor mówi, a ja bym do tego jeszcze dołożył taki element pod tytułem my jesteśmy stosunkowo dużą jak na okolice i stosunkowo skomplikowaną gospodarką.
Piotr Soroczyński.
I jeżeli ktoś jest w stanie obsłużyć z powodzeniem nasz rynek, to równie dobrze każdy inny z regionu. W związku z tym może się okazać, że kompetencje, które są u nas i które są u nas wykorzystywane, mogą być z powodzeniem wykorzystywane, nie wiem, do zarządzania procesami w całym regionie. Może się też okazać, że jakaś firma z kapitałem amerykańskim, która ma siedzibę w Polsce, jednocześnie ona konsoliduje firmy o podobnym profilu w całym regionie, tak? No bo jako większa, jako mocniejsza i silniejsza kapitałowo. No i może się okazać, że to jest między innymi jeden z tych elementów. Ważne jest jeszcze w tym wszystkim to, że Amerykanie podkreślają, że nasz rynek jest bardzo ciekawy, bo ma bardzo wielu ludzi, którzy są dobrze wykształceni, są bardzo elastyczni, jeżeli chodzi o to, co są gotowi robić. No i między innymi w związku z tym otwierają u nas nie tylko produkcję, ale również centra badawcze, otwierają usługi doradcze. Wszystkie tego typu rzeczy są usługi IT, o których pani redaktor mówiła, więc to tak naprawdę też nas stawia na takiej troszkę lepszej, troszkę bardziej uprzywilejowanej pozycji w porównaniu z kolegami z innych krajów. No, czasami jest tak, że masa ma znaczenie.
No dobrze, to teraz jeszcze jeden wątek, który się pojawia w tej dyskusji, że prawie połowa amerykańskiego kapitału w Polsce znajduje się w sektorze przemysłu. Tutaj jest wskazywane na części przemysłu motoryzacyjnego czy lotniczego. No wiemy, też o tym często mówimy, że przemysł to jest to, co nas ratowało w pandemii, to jest coś, co ma długotrwały pewien charakter i tak dalej. No i też podkreślamy ostatnio, że również to, iż to jest lokowany przemysł, a nie powiedzmy tylko usługi, To też pozwala jakby na rozwój, że tak powiem, właśnie kapitału społecznego, zarówno w sensie wiedzy, być może innowacji, bo przemysł ich wymaga i tak dalej. No i też jakby nie drenuje naszego kapitału społecznego, bo to Stany są zbyt daleko, żeby jakby tak to robić, żeby nas wykorzystywać jedynie jako do produkcji, nie wiem, podzespołów, części, po prostu tylko tutaj oddział i tyle. I że trzeba jednak bardziej, też to pokazuje chyba, wydaje się, nie wiem, czy się panowie ze mną zgodzą, to, że zyski są reinwestowane w Polsce. To chyba też tego dowodzi. Mateusz Walewski.
No tak, zyski są reinwestowane w Polsce. Jest to poważny składnik naszego bilansu obrotów bieżących. Właśnie reinwestowane zyski, jak pokazujemy inwestycje bezpośrednie w Polsce, to reinwestowane zyski mają tam poważne znaczenie i to bardzo dobrze. I oczywiście bardzo wiele mówimy o tym, że musimy do Polski ściągać cały czas. Jesteśmy krajem ciągle na dorobku, ciągle importerem kapitału i nam powinno zawsze, nam jest przez długi czas będzie bardzo zależało na ściąganiu zagranicznych inwestycji do Polski, bo po prostu jest to ekonomiczna konieczność. I oczywiście dla nas jest najlepiej, jeżeli to są inwestycje, które są proeksportowe, czyli generują eksport z Polski, czyli dla naszego bilansu obrotów bieżących dają pozytywny wkład, tak?
Mhm.
Bo jest eksport, mamy napływ środków do Polski i ewentualnie zyski potem, no wiadomo, inwestor oczekuje zysków, to jest też coś, co inwestor oczekuje, no i to jest też ujemny element bilansu bieżącego. Jeżeli to są inwestycje w usługi, no to generowany jest zysk w Polsce i jest zysk i tak, jest on, no jest to oczywiste, tak?
Zabierany, wyciągany z Polski. Tak.
Inwestor po to inwestuje, żeby mieć zysk. To nie jest nic, to jest normalne. My też jak inwestujemy za granicą, też chcemy wyciągać zysk. I oczywiście dla naszej gospodarki jest zdrowiej znacznie i lepiej, jeżeli to jest, ten zysk jest czerpany z eksportu z Polski, tak? I też jest to, co pani powiedziała, chociaż tu też nie oceniałbym, nie doceniałbym usług jako centrów innowacji, bo usługi informatyczne na przykład, prawda, są teraz tym centrum największych innowacji, więc czy usługi badawczo-rozwojowe, czy usługi edukacyjne.
Mhm.
Wielka Brytania jest wielkim eksporterem <coughs> usług edukacyjnych, tak? Więc tutaj akurat jeżeli chodzi o tą innowacyjność, to pewnie można znaleźć kategorie usługowe, które są bardzo innowacyjne.
Mhm.
Oczywiście generalnie, jeżeli chodzi o technologię, no to szukamy jednak tych innowacji w przemyśle i też jest to ważne, jesteśmy atrakcyjnym rynkiem, a też warto powiedzieć, że też w kontekście tego, o czym mówiliśmy wcześniej, o kwestii odbudowy Ukrainy, w kontekście budowy gospodarek rynkowych na Białorusi, w Mołdawii, otwierając się sfery bezpieczeństwa też na Kaukaz, na kraje całe sąsiedztwa wschodniego, to my mamy nasze specyficzne, wyjątkowe doświadczenie.
No właśnie.
My, oczywiście poza elementem odbudowy, my jesteśmy kilkanaście lat do przodu na tej samej drodze, na której będą za chwilę Ukraińcy, budowy gospodarki rynkowej. My jesteśmy bardzo potrzebni. My jesteśmy bardzo potrzebni i Ukraińcom, żeby im pomagać w budowie ich instytucji i gospodarki.
Ja się bardzo cieszę z pańskiego optymizmu, tylko że teraz słyszymy przy okazji rocznicy, która będzie już jutro, tak, że ta wojna jeszcze będzie długo trwała. Coraz częściej to słyszymy, że to nie jest tak, że gdzieś tam my musimy usłyszeć w tym roku i...
Ale wie pani, ale to nie jest tak, ale to znaczy, to nie jest tak, przepraszam. Znaczy, my oczywiście musimy być gotowi na to, że ona będzie długo trwała. Natomiast my musimy myśleć tak, jakby proces odbudowy zaczynał się dziś albo wczoraj. Znaczy, nie możemy mówić po wojnie coś tam, bo jak my pomyślimy sobie po wojnie coś tam, nie, ale musimy być na to gotowi.
No ale nie zacznie się przecież teraz.
Nie możemy czekać, zacząć procesu przygotowania do uczestnictwa Polski w odbudowie Ukrainy, jak się skończy wojna, tylko musimy traktować to, musimy mieć nadzieję i przygotować do tego, że odbudowa już się zaczęła, że to już się zaczęła. To ostatnio była konferencja w Polsce, odbywała się, organizowana przez Ukraińców, Rebuild Ukraine. I tam była o tym bardzo wyraźnie mowa i mówili to prawie wszyscy też i przedstawiciele chociażby regionów ukraińskich, którzy tam byli, biznesu ukraińskiego i także biznesów inwestorów. Ta odbudowa już jest. Już w tej chwili przedstawiciele największych firm inwestycyjnych rozmawiają z prezydentem Zełenskim o odbudowie, o uczestnictwie tych firm w odbudowie Ukrainy. To już trwa i my musimy też być na to gotowi jak najszybciej.
I tu pana zdaniem mamy duże szanse, jak rozumiem, dlatego pan o tym mówi.
A nawet wczoraj.
To gdy Ukraińcy o tym mówią, to jest jakby spokojnie należy do tego podchodzić. Tylko że jak mówią o tym inni, to gdzieś jest, prawda? Nie wiem, czy Piotr Soroczyński się ze mną zgodzi. Taka trochę czerwona linia na tej zasadzie, że jeżeli zaczniemy już mówić o Ukrainie, a wojna się jeszcze nie skończyła, to czy przypadkiem nie będzie to, nie jest to myślenie o powrocie do biznesu.
No, pani redaktor, oczywiście myślimy o biznesie, jest powrót do biznesu i proszę zobaczyć, że mimo toczącej się wojny, my na przykład istotnie zwiększyliśmy obroty handlowe z Ukrainą z różnych powodów i w tej chwili nie ma możliwości, żeby to jakoś tak na drobno rozkładać, ale to się dzieje i to jest również obrót biznesowy, który jest potrzebny Ukraińcom, na którym my możemy korzystać.
Już nie chcę dalej iść głębiej.
I proszę zobaczyć, że te elementy odbudowy dzieją się nawet już w tej chwili, bo my z natury mamy przed oczami
Czy oni dają radę, biorąc pod uwagę fakt, że PKB u nich spadło 33%?
jakąś infrastrukturę zniszczoną. Owszem, ale wielu rzeczy na przykład nie są w stanie na bieżące potrzeby wytworzyć i muszą je kupić gdzie indziej. Proszę zobaczyć, że skład towarów na półkach w takim typowym sklepie ukraińskim spożywczym zmienił się i jak kiedyś tam było, no, zdecydowanie dominowały wyroby własne, to teraz tam jest na przykład sporo wyrobów z Polski, bo oni nie są w stanie ich wytworzyć, a potrzebują ich do przetrwania do jutra.
A w Polsce mamy wyroby z Ukrainy. Ja mam obok siebie sklep, cały wypełniony wyrobami.
Mamy też. Mamy też. Więc widać, że mimo wojny to się dzieje i to też dobrze, bo każdy taki strumyczek tego, że gdzieś się komuś coś udało, zarobił pieniądze i mógł to dać do opodatkowania, jest potrzebne, tak?
Duży, ładny sklep.
A jeżeli mówimy już o tej odbudowie, to proszę zobaczyć, że ten proces się dzieje, bo z natury myślimy o jakichś mostach, drogach, liniach energetycznych, które są systematycznie wciąż i wciąż niszczone, ale proszę zobaczyć, co się zadziało z systemem informatycznym państwa ukraińskiego. On w dosyć szybki sposób został przeniesiony, zdublowany na zapasowe serwery, tak żeby ten zasób nie uległ zniszczeniu. I oczywiście został też poukładany według, nazwijmy, jeszcze lepszego, jeszcze nowszego sposobu zarządzania takimi sprawami. Więc to się działo w trakcie wojny. Ja myślę, że jest wiele takich miejsc, gdzie można działać już dziś. I jeszcze jedna rzecz, którą warto pamiętać, myśląc o odbudowie. My z natury koncentrujemy się na tych rzeczach związanych z infrastrukturą, tak jak już mówiłem. Droga, most, linia energetyczna, tak? A tak naprawdę odbudowy będzie wymagało też bardzo wiele majątku, na przykład produkcyjnego, który został zniszczony albo w jakiś sposób zaprzepaszczony przez wojnę i na to już na przykład nie będzie, tak jak w przypadku infrastruktury, jakichś grantów czy pożyczek wieloletnich, nie wiem, z różnych źródeł światowych, to już raczej będzie wysiłek poszczególnych firm, które ukraińskich na przykład, które po części z własnych zasobów będą usiłowały coś odtworzyć, ale też będą usiłowały coś odtworzyć, chcąc znaleźć partnerów z zewnątrz do wspólnego prowadzenia biznesu, no bo innej możliwości nie będzie.
Mhm. I wtedy znajdą naszego partnera.
I może się okazać, że również my tutaj odnajdziemy się. I jeszcze jeden element. Proszę zobaczyć, że jest bardzo duża część odbudowy, która nas czeka. To jest infrastruktura ta mieszkaniowa, ta, która została w wielu miejscach Ukrainy zniszczona i gdzieniegdzie to są doszczętnie zniszczone miejscowości, ale w niektórych to są po prostu pojedyncze domy, które były zniszczone w dużym mieście i one też wymagają odtworzenia. Być może tam będą jakieś środki, nazwijmy to publiczne, ale w większości przypadków to niestety spadnie na ludzi, którzy będą sobie musieli poradzić z tym, że mieli dom i nie mają.
No to jak wtedy pan widzi, tutaj nie rozumiem, pomoc ze strony polskiej. Ma pan na myśli, że przyjadą polscy robotnicy, czy że surowce?
Ja nie mówię o... No, między innymi trzeba będzie na to zakupić materiały budowlane, być może usługi, być może zorganizować ekipy, które to będą w stanie sprawnie robić.
To produkty, materiał, tak.
I tutaj też może być dużo współpracy. Ja nie mówię tylko i wyłącznie o tym, że ktoś przyjdzie i da na to pieniądze, ale przede wszystkim też to trzeba wykonać, tak? To trzeba mieć ludzi, którzy to zrobią, trzeba nimi zarządzić i trzeba im dostarczyć materiały w odpowiedniej ilości i jakości.
Nie rozumiem pan na myśli tego typu współpracę taką bardzo, bardzo no, drobną, tak? Wręcz indywidualną, organizowaną także przez samych przedsiębiorców. Nie wiem, czy pan Mateusz Walewski chce coś dodać, bo tak widzę.
Tak, to trzeba robić już dziś, dlatego że bez nawiązania kontaktów już w tej chwili na poziomie biznesowym polsko-ukraińskich tego nie będzie.
No inni też się znajdą chętni, to nie ulega wątpliwości.
A inni już działają, proszę pani, inni już działają, niemieckie, francuskie, włoskie, angielskie firmy już tam chodzą i już szukają kontaktów, wystawiają się na wystawach, takich jak chociażby Rebuild Ukraine.
O,
Mi się wydaje, że my musimy zacząć jak najszybciej, bo mimo tego, że jesteśmy najbliżej, to możemy potem mieć tylko bardzo pośrednią rolę, a nas na to nie stać.
a właśnie o to chodzi, tak. No dobrze, to panowie, jeszcze chciałam jedną rzecz nawiązać, do jednej rzeczy powiedzieć, skoro już tak rozmawiamy o naszej gospodarce, to mamy dane Głównego Urzędu Statystycznego dotyczące produkcji, które za styczeń 2023 roku wzrosło 2,6% rok do roku, ale rok wcześniej ten wzrost wynosi 18%, no więc dużo, dużo więcej. Natomiast w stosunku do grudnia 2022 roku produkcja spadła 2,5%. Czy panowie powiecie, że to jest w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy, normalne, czy jednak niepokojące? Piotr Soroczyński.
Na taką sytuację, jak mamy dziś, to są całkiem przyzwoite wyniki, no bo tak naprawdę dosyć mocno mówiliśmy o tym, że idziemy w spowolnienie i ono może dotknąć wszystkich sfer gospodarki, w tym również mogłoby dotknąć przemysłu, a proszę zobaczyć, że ten wynik jest lepszy niż przed rokiem, a jeszcze, co zechciała pani redaktor nam przypomnieć, w zeszłym roku mieliśmy rekordowy wynik, więc zrobienie plusa nad tym rekordem jest dosyć trudne. I pocieszające jest jeszcze to, że ta dynamika wzrosła w stosunku do grudniowej. Grudzień był taki trochę przypadkowo słabszy. No, ja nie powiem, że to jest jakiś hura optymizm ten styczeń, takie dwa z kawałkiem, no ale to też nie jest jakaś taka skrajna tragedia, tak?
To znaczy to jest spadek te dwa z kawałkiem, to jest
No, jeżeli mówimy o dynamice rocznej, no to w grudniu była, jeżeli mówimy o dynamice rocznej, no to w grudniu to było 1%, a w styczniu 2,6%, więc jest tam jakaś poprawa, czy 2,8%.
do grudnia. Mhm, rozumiem. A myśli pan, że lepiej byłoby porównywać na przykład 2 lata do 2 lata wstecz? No bo wtedy, jak pan tak powiedział, że oczywiście mieliśmy rekord rok temu, no to było 18, a to byśmy powiedzieli 20, no hurra.
O, pani redaktor, no pamiętajmy, że u nas ostatnio baza to potwornie szalała, no bo najpierw mieliśmy bardzo silne uderzenie pandemiczne, potem jego odreagowanie, do tego dochodziły jeszcze takie perturbacje, że w przemyśle faktycznie pandemię to było widać głównie marzec, kwiecień, maj, czerwiec 20 roku. No już czerwiec nie, a potem się wyrównało, ale w innych sferach gospodarki, na przykład w usługach, no to mieliśmy bardzo duże uderzenie jeszcze jesienią i wiosną 21 roku, więc cały czas ta statystyka jest taka, że ona jest trudna do porównywania, tak?
No to teraz Mateusz...
Ale nie widać tutaj w przemyśle jakiegoś głębokiego regresu, moim zdaniem.
Dobrze, to teraz czy też tak optymistycznie podchodzi do tego Mateusz Walewski, czy to jest niepokojące, czy nie, czy normalne?
Przemyśle na pewno widać spowolnienie, widać też poprawę, jeżeli chodzi o odsetek branż, które wykazują wzrost. Tam w poprzednich miesiącach to było trochę ponad 50%, teraz to jest 70%, także widać, że to się rozlewa. Natomiast no, to oczywiście nie są, to wyniki, też wyniki dotyczące zatrudnienia i płac, dotyczące też sprzedaży detalicznej, które były wczoraj się ukazały.
Mhm. Mhm.
One wskazują na to, że gospodarka polska zwalnia.
Spadek, spadek.
No i to tego oczekiwaliśmy, tak?
Ponad 23.
Tego oczekiwaliśmy, że gospodarka polska będzie zwalniała. I przez konsumpcja w Polsce będzie zwalniała, co oczywiście też będzie wspomagało nasz bilans płatniczy, co jest dla nas bardzo ważne. Też widzimy w miarę dobre wyniki w przemyśle w Unii Europejskiej. Też się PMI ukazały w gospodarkach Unii Europejskiej wczoraj. Też jesteśmy na plusie, delikatnym, jeżeli chodzi o usługi, delikatnym minusie, jeżeli przemysł, ale też nie wygląda to bardzo źle. Także wydaje się, że jako Unia, tak.
Ma pan na myśli na plusie jesteśmy jako Unia, tak?
Więc wydaje się, że te dane wskazują na taki scenariusz optymalny z punktu widzenia ekonomistów, czyli takiego miękkiego lądowania i
No właśnie. O. No tak.
te wyniki w całości trzeba odbierać jako optymistyczne.
Bo jedni mówią spowolnienie, drudzy recesja, a trzeci miękkie lądowanie.
Mimo że wskazują na spowolnienie, ale spowolnienie wszystkiego oczekują, to spowolnienie towarzyszy podwyżkom stóp procentowych, które są globalne, mają zwalczyć inflację i ono jest oczekiwanym efektem tych podwyżek i należy odbierać to jako coś, co należało oczekiwać.
I co też pomaga nam walczyć z inflacją, w związku z tym, a też przy okazji pomaga nam nasz bilans płatniczy, który jest bardzo ważny.
No już dzisiaj nie porozmawiamy o tym spadku popytu, ale to na kolejny dzień. Dziękuję bardzo za rozmowę. Mateusz Walewski, Bank Gospodarstwa Krajowego, Piotr Soroczyński, Krajowa Izba Gospodarcza, byli gośćmi Rządów Pieniądza. Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję.